Ludzie myślą, że to jest jedzenie. Mamy tutaj całą masę pasteryzowanego mleka. Zresztą każde mleko sprzedawane w sklepie musi być pasteryzowane. Nie wiem, czy wiesz, ale karmiono cieląte, cielaki mlekiem pasteryzowanym i zmarły po ośmiu tygodniach. Inny eksperyment przeprowadzono na szczurach. Cztery grupy szczurów. Karmiono je, pierwszą grupę naturalnym pokarmem. Naturalne składniki, tylko i wyłącznie surowe. Szczury żyły świetnie, czuły się świetnie. Do drugiej grupy dodano tylko hot dogi. Szczury zwariowały. W trzeciej grupie karmiono je paszą dla ludzi. Taką tutaj, którą znajdziesz w każdym sklepie. To jest po prostu pasza dla ludzi, która jest sprzedawana. Szczury niestety nie były w stanie przeżyć na tym jedzeniu. Czwarta grupa karmiona była tylko pączkami e, z dziurką, kawą, Coca-Colą e, i wszystkimi słodyczami, których jest cała masa tutaj na półkach. Niestety nie przeżyły nawet kilku tygodni. Ludzie myślą, że jedzą jedzenie. Piękne, kolorowe opakowania. W ogóle nie nadające się do niczego tak naprawdę. To nie powinno stać na półkach, to powinno być zakazane, to powinno być karalne. Kiedy ludzie zrozumieją, że mamy to przestać jeść, to nie ma znaczenia, czy jesz masło, czy margarynę, czy pijesz mleko z kartonu, czy z butelki. Po prostu to jest niezdrowe i skraca ci życie.